Czy wiecie, że pływanie wspaniale wpływa na rozwój niemowląt i małych dzieci?
Pięknie, brawo.
Mogę chyba odnieść. Na przykład ćwiczenia mięśni brzucha. Dla mnie to ważne, bo chcę mieć sześciopak, a dla małych dzieci ćwiczenia w wodzie wpływają na rozwój właśnie mięśni brzucha, co odpowiada za postawę i równowagę, na przykład podczas siedzenia lub stania. Jeżeli dziecko na przykład spędza dużo czasu w foteliku lub na miękkiej poduszce, to praktycznie nie ma okazji wykonywać tych ćwiczeń.
On dla nas jest bardzo ważny, że jeżeli dziecko podnosi nóżki do góry, tak jak tutaj trzymamy, super, to świetnie ćwiczy mięśnie brzucha. Już nigdy więcej w życiu tak mocno mięśni brzucha nie będziemy ćwiczyć jak teraz. Zobaczcie, jak ja tu pięknie ćwiczę mięśnie brzucha, tak? Ole super. Czyli teraz próbuję podnieść nogi do góry, zobaczcie, tak jak maluchy, zobaczymy, czy się uda. Nie jest to łatwe.
Wykonując to ćwiczenie, pomagamy dziecku rozwijać się prawidłowo. Zachęcam do tego, żebyście wzięli udział w wodnej przygodzie i zobaczyli, jak basen może wpływać wspaniale na rozwój waszego dziecka.
I na 3 kończymy podskok i bawimy się przy ścianie.